Z punktu widzenia takiego interesu społecznego, ale przede wszystkim bezpieczeństwa ludzi, to jest niezwykle ważna kampania, istotna i nareszcie objaśniająca to, co w niej najważniejsze, co w tym zjawisku najważniejsze. Ja przyznam szczerze, że kiedy słyszałem o zatruciach właśnie tlenkiem węgla, czadem, to kojarzyłem to zawsze z pewną bardzo konkretną okolicznością, sytuacją, mianowicie jakichś starych kamienic czynszowych, domów nie najzamożniejszych, gdzie funkcjonują piece gazowe, nieszczelna instalacja itd., itd. A okazuje się, że to może się przytrafić w raju, w pięknym, zamożnym, supernowoczesnym domu. Także to pod względem edukacyjnym jest kampania niezwykle istotna i ważna. Ludzie lekceważą po prostu ten problem, nie przywiązują do tego wagi. Niestety tak jest w życiu, że zawsze winien jest człowiek. Nie ma innej opcji.